Witamy w programie Bezpieczne Finanse. W dzisiejszym odcinku naszego magazynu rozpoczynamy cykl poświęcony inwestycjom w obligacje Skarbu Państwa. W kilku kolejnych programach podpowiemy, dlaczego warto inwestować w obligacje skarbowe, policzymy, ile możemy na nich zarobić oraz wyjaśnimy, dlaczego obligacje są bezpiecznym sposobem oszczędzania na naszą przyszłą emeryturę. W drugiej części programu podpowiemy, jak najlepiej przygotować nasze mieszkanie do sprzedaży. Sprawdzimy, czego oczekują obecnie kupujący oraz jak negocjować ostateczną cenę za sprzedawaną nieruchomość. Zapraszamy. Obligacje skarbowe to papiery wartościowe emitowane przez Skarb Państwa. Potwierdzają fakt udzielenia pożyczki państwu, które w ramach obligacji zobowiązuje się zwrócić pożyczkę wraz z odsetkami w ściśle określonym terminie. Środki uzyskane z emisji obligacji skarbowych przeznaczane są na finansowanie wydatków publicznych, ochronę zdrowia, oświatę, budowę dróg i mostów, czy na przykład spłatę wcześniej zaciągniętych przez państwo długów. Skarb Państwa emituje obligacje hurtowe i detaliczne.
Obligacje hurtowe to, to są te obligacje, które, jak sama nazwa wskazuje, nabywają tak zwani hurtownicy, czyli największe podmioty instytucjonalne. Te obligacje sprzedajemy na przetargach, na którym te podmioty kupują obligacje często wartości kilkuset milionów złotych.
Obligacje hurtowe, podobnie jak bony skarbowe, są oferowane na przetargach organizowanych przez agenta emisji, którym jest Narodowy Bank Polski. Tak wygląda rynek hurtowy, a każdy z nas może kupić obligacje detaliczne.
Są przeznaczone głównie dla osób fizycznych i sprzedaż tych obligacji trwa ciągle, to znaczy w każdym dniu roboczym osoba fizyczna może te obligacje kupić.
Jedną z największych zalet obligacji skarbowych jest bardzo niskie ryzyko inwestycyjne.
Jest to instrument finansowy bardzo bezpieczny. Zwrot kapitału zainwestowanego gwarantuje Skarb Państwa i poziom zwrotu z inwestycji w obligacje skarbowe jest relatywnie przewidywalny. W przypadku niektórych obligacji jest on wręcz stały, określony stopą procentową, którą znamy w momencie nabycia. W innych przypadkach jest on uzależniony od poziomu inflacji, tudzież poziomu rynkowych stóp procentowych.
Skarb Państwa występujący w roli dłużnika jest gwarantem wykupu obligacji od nabywców i wypłacenia obiecanych odsetek. Odpowiada za te zobowiązania całym majątkiem. Dlatego obligacje skarbowe są traktowane jako najbezpieczniejsza inwestycja i lokata kapitału.
Obligacje detaliczne nazywane są też często potocznie obligacjami oszczędnościowymi, co wskazuje na cel, w jakim się je kupuje.
Kupuje się te obligacje głównie z myślą o oszczędzaniu, co oznacza, że ich horyzont tego oszczędzania jest kilkuletni. W naszej ofercie są obligacje zapadające za dwa lata, trzy, cztery i dziesięć lat.
Wybór rodzaju obligacji zależy od naszych potrzeb. Czy zależy nam na systematycznym oszczędzaniu ze z góry znanym zyskiem? Czy oczekujemy wpływu z odsetek raz na pół roku? Czy może wolimy dłużej oszczędzać i czerpać większy zysk? Wreszcie dzięki obligacjom dziesięcioletnim możemy efektywnie gromadzić pieniądze na naszą emeryturę.
No, no te obligacje detaliczne, zwłaszcza te dwulatki, no to jakby one są dedykowane głównie klientom indywidualnym, można powiedzieć. To, że, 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 że pożyczamy pieniądze państwu, mamy gwarancję, że, że, że te pieniądze zostaną nam oddane.
Dużą zaletą obligacji skarbowych jest niski próg wejścia w inwestycje.
Inwestując w obligacje możemy zacząć praktycznie od jednej sztuki. Nominał jednej obligacji to sto złotych i cena emisyjna zwykle kształtuje się w okolicach nominału, a więc rzeczywiście chcąc zainwestować stosunkowo małą kwotę, można to zrobić właśnie poprzez, poprzez nabycie nawet jednej sztuki obligacji.
Sprzedaż i obsługę detalicznych obligacji skarbowych od lat prowadzi P K O Bank Polski.
Można to również zrobić przez telefon oraz przez stronę internetową obligacji skarbowych.
To, co istotne z punktu widzenia inwestora indywidualnego, który chce kupić obligacje skarbowe, a nie jest zainteresowany aktywnym inwestowaniem w akcje czy inne instrumenty finansowe, to niskie koszty obsługi inwestycji.
Ważne jest to, że nie musi zakładać rachunku inwestycyjnego. Wystarczy mu tak zwany prosty rachunek rejestrowy, na którym tylko rejestrujemy fakt posiadania przez niego e, takich obligacji. To nie wiąże się z żadnymi dodatkowymi opłatami.
W kolejnych odcinkach dokładnie sprawdzimy, ile można zarobić na takiej inwestycji i wskażemy, jakie są zalety poszczególnych obligacji detalicznych oferowanych przez Skarb Państwa. Zaczniemy od najbardziej popularnych wśród Polaków obligacji dwuletnich. Zapraszamy. Sprzedaż mieszkania na obecnym rynku to proces często żmudny i długotrwały. I choć każdy chciałby dokonać transakcji szybko i za wysoką cenę, to warto wiedzieć, że sprzedaż mieszkania nie jest wyłącznie sprawą szczęścia. Wymaga przygotowania oraz umiejętności pokazania mieszkania w taki sposób, jakiego życzą sobie potencjalni kupcy.
Ten proces transakcji ogólnie mieszkaniami używanymi się wydłuża i tak na przykład w styczniu, jeżeli sprzedane mieszkania czekały na właściciela prawie sześć miesięcy. To powoduje, że mamy dużo czasu na przygotowania.
Przede wszystkim trzeba spojrzeć na mieszkanie od strony kupującego. Dobrze jest zdjąć ze ścian rodzinne zdjęcia i pamiątki oraz maksymalnie opróżnić mieszkanie z mebli. Wtedy będzie wydawało się większe i bardziej przestronne.
Przede wszystkim zwrócić uwagę na to, żeby uporządkować dokładnie mieszkanie, zadbać o nie, czyli odświeżyć, dokonać pewnych niezbędnych napraw, no i zadbać o nastrój w mieszkaniu. To wszystko, jeżeli o to wszystko zadbamy, mam, możemy uzyskać cenę o trzy do pięciu procent wyższą niż jeżeli byśmy te kwestie pominęli.
Można także pójść krok dalej.
Myślę, że łatwiej jednak się sprzedaje nieruchomość, która jest pusta i wielu właścicieli, sprzedając mieszkanie, albo wcześniej kupuje sobie inną nieruchomość i przeprowadza się, albo nie wiem, wynajmuje sobie na jakiś czas nieruchomość i wyprowadza się. Z tego względu, że, że mieszkanie czyste, posprzątane, odnowione i bez lokatorów sprzedaje się lepiej.
Puste mieszkanie daje potencjalnym nabywcom okazję do zaplanowania lokum pod własnym kątem. Z tego też powodu nie warto dokonywać w sprzedawanym mieszkaniu większych adaptacji.
Bo o remont raczej y, ja bym się nie pokusił, bo później y, w efekcie takie nakłady na remont trudno odzyskać w cenie. Po prostu y, gust kupującego i sprzedającego rzadko kiedy jest zbieżny.
A nawet jeśli kupującemu spodoba się wyremontowana kuchnia czy łazienka, nie będzie chciał za nią dodatkowo zapłacić. Czasem wystarczy niewielka zmiana, pomalowanie ścian czy przyklejenie tapety.
W tej chwili pojawiły się na rynku firmy, które przygotowują nieruchomości do sprzedaży i część klientów korzysta z tych usług. Bardzo, bardzo podnoszą szybkość sprzedaży takie firmy, ponieważ oni, oni robią nie tylko przygotowanie tej nieruchomości pod względem, że tak powiem, posprzątania i wyczyszczenia, ale również pod, budują to, w tej nieruchomości pewien, pewien walor taki wynikający z, z ustawienia sceny, czyli, czyli z, ze zbudowania takiego przyjaznego klimatu.
Można nazwać to trikiem sprzedażowym, ale jak podkreślają pośrednicy, to oczy kupującego przede wszystkim decydują o tym, czy transakcja dojdzie do skutku.
Jeżeli kupujący nie będzie miał y, żadnych argumentów y, za tym, żeby negocjować cenę, czyli na przykład nie znajdzie żadnych usterek, no to mamy szansę na to, że uzyskamy wyższą cenę.
Najważniejszym czynnikiem, który decyduje o tym, czy i za jaką kwotę sprzedamy nasze mieszkanie, jest cena, jaką zaproponujemy potencjalnym kupcom. Zbyt wysoka spowoduje, że nasze ogłoszenie zniknie w gąszczu mniej atrakcyjnych ofert sprzedaży.
Warto zwrócić uwagę na samą cenę, ofertową cenę. Ona nie powinna znacznie odbiegać od ceny, od ceny transakcyjnej na danym rynku, bo wtedy będziemy mieli więcej osób zainteresowanych zakupem, wystawiając mieszkanie właśnie z realną ceną. No a gdy będziemy w tak komfortowej sytuacji, że mieszkanie do sprzedaży będziemy mieli jedno, a potencjalnych nabywców przynajmniej kilku, no to mamy dużą szansę na to, że uzyskamy cenę nawet wyższą niż pierwotnie zakładaliśmy.
Obecnie różnice pomiędzy ceną ofertową a ostateczną ceną, jaką zapłacił kupujący, zmniejszyły się. W dwa tysiące dziewiątym roku było to nawet dwadzieścia procent. Obecnie jest to co najwyżej kilka procent.
Im większe mieszkanie, tym większa będzie różnica w cenie ofertowej między ceną ofertową a ceną sprzedaży, a im mniejsze mieszkanie, tym oczywiście ta, ta różnica będzie mniejsza. Z naszych wyliczeń wynika, że ceny ofertowe oczywiście dalej różnią się od, od cen transakcyjnych, natomiast ta różnica jest coraz mniejsza. E, czyli jakby oznacza to, że tak naprawdę w tej chwili coraz częściej cena ofertowa jest bardzo bliska cenie, cenie transakcyjnej, a więc klienci sprzedający są dość świadomi tego, jaka cen, jaką cenę mogą uzyskać za swoją nieruchomość i mniej więcej takie ceny wystawiają do sprzedaży.
Po miesiącach bezskutecznych prób sprzedaży mieszkania wielu właścicieli decyduje się obniżyć ceny ofertowe. W jaki sposób najlepiej określić dobrą cenę za naszą nieruchomość?
Najłatwiejszym sposobem jest po prostu wyszukanie podobnych ofert, zorientowanie się, jak wyglądają ich ceny, przede wszystkim ofertowe. Można również skorzystać z usługi pośrednictwa w obrocie nieruchomościami.
Zanim sprzedamy mieszkanie, dobrze jest zastanowić się, kto może być jego potencjalnym nabywcą. Czego innego szuka rodzina z dziećmi, a czego innego singiel czy inwestor. Wbrew pozorom kupcy niechętnie patrzą na mieszkania do remontu.
Jeżeli spojrzymy na y, transakcje, które zostały zawarte w ostatnich dwunastu miesiącach na rynku wtórnym, no to widać, że y, prawie sześćdziesiąt procent z nich dotyczyło mieszkań, które są gotowe do wejścia. Y, Takie mieszkania do remontu, czy też nawet do odświeżenia y, stanowiły dwukrotnie, miały dwukrotnie mniejszy udział w rynku. Także widać, że kupujący, jeżeli decyduje się na rynek wtórny, bardzo często zależy mu na tym właśnie, żeby y, wejść do mieszkania, w którym od razu będzie mógł zamieszkać.
Niezależnie od sytuacji na rynku nieruchomości trzeba pamiętać, że każde mieszkanie jest inne i wymaga innego podejścia. Oprócz najważniejszych czynników, takich jak lokalizacja czy stan budynku, liczy się także potencjał samego mieszkania i nasze nastawienie do transakcji. Jako sprzedający musimy być przygotowani na próby negocjacji ceny.
Negocjacje zawsze są, natomiast to, jak wysoko można negocjować, jak, jak dużo można uzyskać w czasie negocjacji, to wszystko zależy już od konkretnej oferty, prawda, i od tego, jakiej cena początkowa, czyli ta cena ofertowa była zawyżona względem ceny, ceny rynkowej, czy, czy, czy zdolności nabywczych klientów.
Wszystkim sprzedającym radzimy uważnie śledzić ceny i analizować tendencje na rynku. Życzymy też dużo cierpliwości i powodzenia. W następnym odcinku naszego magazynu przyjrzymy się szerzej aktualnej ofercie kart kredytowych. Sprawdzimy, jakie oprocentowanie proponują obecnie banki. Powiemy także, na jakie usługi dodatkowe mogą liczyć posiadacze kart kredytowych. Zapraszamy.